Witajcie, witam wszystkich. Zaczynamy naszą domową powtórkę tai chi. Rozpoczniemy od pozycji otwarcia. Nogi blisko siebie. Uginamy kolanka, schodzimy na dół. Wasza lewa noga idzie na bok. Dopiero w momencie, kiedy dotknie ziemi, przenosimy ciężar, stabilizujemy pozycję. Pamiętamy, że środek naszej ciężkości jest w dolnym tantien. Wszystkie 9 punktów stóp dotyka ziemi. Ukorzeniamy, stabilizujemy naszą pozycję. Będziemy chodzić w górę i w dół. Przypatrzmy się jeszcze, jak powinniśmy pracować w pozycji. Przede wszystkim nasz kręgosłup jest naturalnie prosty. Zarówno na początku, jak i po przyjęciu pozycji. Czubek głowy wysoko, podbródek delikatnie cofnięty, oś kręgosłupa prosta, pionowa. Zarówno w chodzeniu góra i dół kręgosłup jest prosty. Pamiętamy, nie wypinamy pośladków, nie przenosimy ciężaru za bardzo do przodu. To obciąża nasz kręgosłup i nasze kolanka. Dołóżmy ręce. Z wdechem ręce unoszą się do góry, do wysokości naszych ramion. Z wydechem opuszczamy je w dół. Pamiętamy, że oddychamy przeponowo. Przejdźmy sobie teraz do pozostałych szczegółów. Rozpocznijmy razem. Obniżamy pozycję, wasza lewa noga na bok. Stabilizujemy. Wszystkie punkty stopy dolegają do ziemi. Wdech. Z wydechem obniżamy środek naszego ciężaru do dolnego tantien.
Tam też przenosimy świadomie całe nasze skupienie, całe nasze chi. Z wdechem napełniamy się powietrzem. Pracujemy przeponą, nabieramy go do brzucha. Z wydechem tłoczymy energię do każdego zakamarku naszego ciała.